Jak to w ogóle nie jest z Boga w ogóle, że trzeba dużo pieniędzy i prosić ludzi jeszcze, żeby Bożą wolę wypełnić. To, co z Boga jest, to się samo w ogóle. To się nawet nie finansuje, to co z Boga jest. Bo do wypełnienia Bożej woli to potrzebne prawdziwej mocy Boga. Święty nie potrzebuje żadnych pieniędzy w ogóle, żeby trzasnąć po prostu w mocy tak, żeby wykonywać wolę Ojca przez nas. Ale jak ludzie na sobie opierają swoją służbę i robią to po swojemu, a nie z Ducha Świętego, no to będą prosić. I będą to oczywiście mówić, że potrzeba nam kasy, wesprzyjcie nam, bo dobre rzeczy robimy, no tu się dzieją Boże rzeczy, w ogóle tu to się robi, pomagamy, a tam Ducha Świętego w ogóle nie ma. Jest jakaś moc, ale jak się to można łatwo pomylić. Bardzo łatwo. Duch Święty nie potrzebuje ani złotówki. Rozumiesz? Żebym wypełnił Bożą wolę. Ja nie muszę mieć złotówki. Ani nikt mi nie musi dać żadnej złotówki do wypełnienia Bożej woli. Ale jakbym z siebie to robił, co mi się zdarzało, tak? I chwała Bogu, że jestem tak nieporadny, bo jakbym był poradny, to pewnie bym pogrążył się w tym. To bym prosił pewnie. Ja w ogóle, jakbym teraz tak wystawił swoje zdjęcie i prosił o pieniądze na wsparcie mojej służby dla Boga, bo ja prosiłem o pieniądze, ale w innych kwestiach, to ja bym się chyba zażygał. No zażygałbym się po prostu. A nie dlatego, że jest jakiś super. <laughs> Super. Mówię, że jestem nieporadny. Ale po prostu czuję, że to nie jest z Boga w ogóle. To tak jakby Jezus przyszedł i wiecie co, nie dam rady. Musicie mi tutaj wesprzeć. Co się stało w ogóle z Jezusem też? Jezus od razu został zaopatrzony przez Ojca. I jak masz wiarę, tak, to wiesz, że Ojciec cię zaopatrzy we wszystko. I to nie... Nasza wiara nie jest oparta na finansach, kochani. Na mocy Boga. Rozumiecie? Na mocy Boga. Eliasz, a w ogóle wszystko przykłady są. Tylko ludzie dzisiaj w ludzkiej mądrości chodzą i XXI wiek, trzeba kasy. O myślisz, że to nie kosztuje, tamto nie kosztuje, to nie kosztuje. No to jak to robisz po swojemu, no to sobie tam kosztuj w ogóle i się w ogóle babraj w to w ogóle. Przebijaj się następnymi boleściami w ogóle. Bo kto chce bogactwa i buduje na sobie, to się przebije boleściami w ogóle. Bo tak słowo mówi. Taka jest prawda. I Eliasz dostał posiłek, tak? Patrz. Eliasz, przykład to jest człowieka, który chodzi w mocy Boga. Dostał posiłek. Czy Eliasz w ogóle mówi, że nie ma kasy? Moc Boga. Puch. Dawid miał kasę? Pasowce? Moc Boga. Puch.
Cały czas moc Boga, bo żeby pełnić Bożą wolę, jest potrzebna moc Boga prawdziwa. Ale prawdziwa, mówię. Nie podróbka, <laughs> nie podróbka, kochani. Których jest wiele, jak w Chińszczyznie, w ciucholandach chińskich w ogóle. Tyle tego jak grzyby po deszczu. Tej podróbek wyszło. I mówię na swoim przykładzie kiedyś, tak, tu namaszczenie, tu głosić, tu Ewangelia, tu wszystko. Uwalnia się moc, tak, dobrze. I po swojemu bym to zrobił. Ale widzisz, Bóg ma sposób, bo te dary, talenty są prawdziwe w tobie, tylko że Bóg ma swój czas i swój sposób, by cię użyć. Wiesz dlaczego? Bo Bóg sobie musi przygotować przede wszystkim naczynko. <laughs> Musi ego wypróżnić z naczynka. Wyczyścić całe tylko naczynko. Moje i twoje. I dopiero później, jak jest takie naczynko przygotowane, to tylko chwała Boża się będzie objawiała. Bo tak, to by była moja chwała. I bym prosił o kasę, i bym się pożygał, i bym nie wiem, co się stało ze mną. Dlatego właśnie trzeba to zbadać, czy to, co robimy, to jest z Ducha Świętego, bo ja mogę powiedzieć, że no przecież tutaj głoszę, mówię ludziom o Jezusie, tu kładę ręce, są uzdrawiani, tak? Czuję w ogóle namaszczenie i tak dalej. Ale chłopie, czy to Duch Święty cię prowadzi do tego? Czy ty sam się prowadzisz? Bo to jest bardzo ważne. I bardzo jest ważne, bo jak my się sami siebie prowadzimy i jesteśmy wyczyszczeni z ego, to my sobie odbieramy chwałę. I my jesteśmy w centrum, a nie Jezus. Natomiast ma być tak, jak Bóg chce i nie bierz tego, jak Bóg chce. I ty masz mu zaufać tylko. Ja mam mu zaufać, bo słyszysz? I ma upróżnić moje ego, moje własne ja. I dopiero kiedy będzie naczynie gotowe, i to widzimy w Biblii, jakie ludzie mieli przejście, żeby byli gotowi, to dopiero takie nic, taki poroniony płód, opróżnione naczynie, Bóg użyje ku swojej chwale wtedy. I wtedy gwarantuję ci, że nie będziesz musiał prosić o żadną złotówkę, nawet ci to przez myśl nie przejdzie, tylko będziesz pełen po prostu bojaźni Bożej, to co Bóg robi człowieku. My spłycamy Boga w ogóle w jakieś tradycje, że trzeba finansować tamto, weź przyjmie, weź przyjmie, ja robię, zobacz, ja robię to, ja robię tamto, weź przyjmie, brakuje mi, weź przyjmie na to, bo ja tu Boże dzieła robię. Te Boże dzieła się same finansują z pomocą mocy Boga, a nie jakichś tam złotówek w ogóle marnych. Dlatego w ogóle pieniądze niszczą serca w ogóle. To Jezus o tym mówił w ogóle. Się ludzie mówią, kiedyś, a zresztą szkoda gadać. Jezus nauczał o sprawiedliwości Bożej, o czystości serca, wnętrza, a nie o kasie w ogóle. Jezus ostrzega przed bogactwami. Biblia ostrzega przed bogactwami.
To tak jakby Bóg potrzebował mojej siły, tak? I mojego jakiegoś zaangażowania, moich próśb ludzi o finanse, albo mojego pójścia do pracy i zarobienia na tak zwaną swoją służbę, tak? Tak by Bóg potrzebował, bo to Bóg potrzebuje tych rzeczy? To Bóg nie jest Bogiem wszechmogącym? My mamy się, kochani, Bogu poddać we wszystkim. I oczywiście, że jest trening, oczywiście, że uzdrawiamy, głosimy, przygotowujemy się, uświęcamy, ale najważniejsze, mówię, w tym wszystkim wyczuj, żebyś nie robił z siebie rzeczy, żebyś się nie pogubił, tylko jest czas, żeby, wiesz, jest czas, jak tak na Jezusa, nadeszła godzina, rozumiesz? Dla ciebie też nadejdzie. To jest czas przygotowania i w tym przygotowaniu też się uczymy, robimy różne rzeczy, ale uczymy się, wiecie, prowadzenia Duchem Świętym. Jezus to pokazał. On cały czas był prowadzony Duchem Świętym. I widział to, co u Ojca. I my tak samo będziemy, z nami jest. I my się uczymy tego cały czas. Robimy błędy, niektóre dobrze, dobre rzeczy, ale chodzi mi o to, że mamy się prowadzeni w Duchu Bożym. Przez moc Boga, prawdziwą moc Boga. I naczynie musi być przygotowane, musi być proces, musi być obumarłe ziarenko. Oczyszczone, wyczyszczone ze wszystkiego w ogóle. Uświęcone takie, wiesz, takie uniżone bardzo, a nie, że ja tam głoszę, wiesz, ja wywyższam się, jeszcze pieniędzy potrzebuję, wiesz, żebym tam, wiesz, żeby mnie widzieli ludzie może, no bo to, wiesz, serce już później to już leci, to już zwodnicze serce. Natomiast Bóg jest cichy i pokornego serca, Jezus uniżenie pokazał, stał się sługą, nie dla ludzi, nie przed ludźmi, nie żadne popisy i Bóg nas czyści z tego wszystkiego, byśmy tacy byli właśnie na Jego wzór. I przygotuje te naczynia i użyje je dla swojej chwały. I nie będzie Bóg potrzebował od nikogo pomocy, bo sam będzie zaopatrywał. A jak? To będziemy się tylko wszyscy dziwić i to będzie pełne chwały. Wiesz, dolary mogą lecieć z nieba, ale nam dolary nie będą potrzebne. Rozumiesz? Nam nie będą, <laughs> bo będziemy napełnieni wyższym chwałą. Rydwany, aniołowie, większe rzeczy niż Jezus. W ogóle nie chcę się gadać, wiesz, bo to nie chcę się tutaj ośmieszać, wiesz, Boga, bo to tak bym, wiesz, tak by Bóg nie mógł dać rady, wiesz. Ilekroć ja tak robię, to widocznie ja to nie robię z Boga. Tylko z swoich jakichś dobrych, szczerego serca chęci. A Duch Święty ma coś innego dla ciebie, wiesz? Więc zbadaj to, bo mówię ci, no, jedno dmuchnięcie Boże, jeden po prostu ziewnięcie Jahwe i człowieku, chłopie, Europa drży. A my, wiesz, po ludzku próbujemy jakieś się wysilać. Zaufaj Bogu, ja i ty. To do tego nas w ogóle prowadzi Bóg. Do udoskonalenia wiary i zaufania Mu. I wtedy pstryk, pstryk. I wykonuje Bóg te rzeczy, o których ty nie wiesz. To jest Boża wola. Bo On dobre uczynki w wieczności już zapisał wcześniej. I On teraz chce to wykonać, tylko On musi naczynko uniżyć. Więc poddanie się Mu, tak? Zaufanie i nie wyskakiwanie przed szereg, tak? Tego sobie życzę przede wszystkim i Tobie, i każdego siostra, brata błogosławię. I chwała naszemu Panu.